Chciałabym Państwa powitać serdecznie w Woli Murowanej. Znajdujemy się na pikniku rodzinnym na podsumowanie projektu Questujemy w Woli, zmieniamy świat wokół nas. Dzisiaj mamy oficjalne otwarcie questu Skarby nieznane w Woli Murowanej. Zaangażowaliśmy się w tą inicjatywę, bo chcieliśmy zaaktywizować mieszkańców, chcieliśmy zachęcić ich do spędzania czasu na świeżym powietrzu, żeby poznali swoje otoczenie, swój region. Jesteśmy pewni, że jest to bardzo atrakcyjna forma spędzania wolnego czasu i edukacji, zwłaszcza dla dzieci i młodzieży.
W ramach projektu Questowanie w Woli Odkrywamy świat wokół nas przygotowaliśmy grę terenową w formie questu oraz piknik ekologiczny z licznymi warsztatami. Wśród tych warsztatów były warsztaty ogrodnicze, warsztaty tworzenia mydełek ekologicznych, warsztaty szycia toreb, warsztaty malowania toreb oraz warsztaty projektowania druku trzy D. Wszystkie warsztaty cieszyły się bardzo dużym powodzeniem. Wśród uczestników były zarówno dzieci, jak i dorośli. Poza warsztatami mieliśmy również inne atrakcje w postaci zorganizowanego kina plenerowego, grilla sąsiedzkiego oraz kurtyny wodnej zorganizowanej przez naszych strażaków z O S P Wola Murowana. Uczestnicy naszej gry terenowej otrzymują mapę bądź logują się do aplikacji na swoich smartfonach, poruszają się zgodnie z punktami tej mapy, odkrywają nowe miejsca i na końcu czeka niespodzianka w postaci skarbu.
W ramach projektu mieszkańcy bardzo chętnie się angażują i aktywizują. Można powiedzieć, że całe rodziny, dzieci, rodzice, dziadkowie uczestniczą w działaniach projektu.
Wraz z bratem uczestniczyłam w grze terenowej, ponieważ jest to bardzo ciekawa forma spędzania czasu wolnego. Podczas gry odkryliśmy nowe zakątki oraz spędziliśmy wspólnie świetny czas.
Brałam udział w warsztatach ekologicznych razem z synem. Jest to bardzo fajna inicjatywa, coś nowoczesnego i zachęcam do następnych takich inicjatyw.
Partnerem projektu Questowanie w Woli Odkrywamy Świat wokół nas jest Fundacja ORLEN. Projekt zrealizowany został z grantu otrzymanego z programu Moje miejsce na ziemi. Fundusze przekazane przez Fundację ORLEN znacząco ułatwiły nam organizację projektu. Polecamy z całego serca, aby inne organizacje i gminy starały się o takie środki, gdyż ułatwia to bardzo organizację ciekawych projektów.
Chciałabym, aby podobna inicjatywa rozgościła się tutaj u nas na dobre, żeby odbyła się również w przyszłym roku, ponieważ jest to świetna okazja do spędzenia wspólnie czasu z rodziną, z sąsiadami, no i z naszym stowarzyszeniem.